Sorki, że tam to przerwało mi się, ale niestety kończy mi się miejsce. Więc jedziemy dalej z pet shopami. Następnym pet shopem jest taki oto paw. Jest w bardzo dobrym stanie. To jest też unikat. Ma tutaj dziurkę, znaczek LPS. No i on jest bardzo słodki. No to przejdźmy do następnego pet shopa. Następnym pet shopem jest taka oto foczka. Tą foczkę się bardzo chętnie wymienię. Za tą foczkę chciałabym też jakiegoś short hairka. Ona jest w idealnym stanie, takim jak była, jak ją kupiłam. Tutaj ma dziurkę, tutaj ma jakieś napisy, tutaj ma znaczek LPS. I ona w ogóle nie ma ani śladu rdzy. Jest bardzo słodka ogólnie, ale ja za nią się bardzo chętnie wymienię. To jest też unikat. I tak jak już mówiłam, ona jest w takim stanie, jak ją dostałam. I to po 4 latach jest w takim stanie samym. No, więc przejdźmy do następnego pet shopa. Następnym pet shopem, takim bardzo nieznanym, jest taki oto piesek. Taki o, któremu się tutaj buźka otwiera. Wiem, że za niego nikt nie będzie raczej się chciał wymienić, ale tutaj ma jakieś takie napisy, tutaj ma znaczek LPS. On ma tutaj takie futerko, ma kokardkę, jest bardzo słodki. I on też jest w takim identycznym stanie, jak go dostałam. On już jest u mnie 6 lat i on jest w takim samym stanie, jak był wcześniej. Dobrze, następnym pet shopem jest skąsica Pepper z serialu. Ona ma niestety odczepioną główkę, ma tutaj dziurki, różne napis, znaczek LPS, nią też można grać. I w ogóle ona też jest taka fajna, ale za nią się dobrymi pet shopami wymieniam dosyć. Dobrze, to może do następnego pet shopa przejdźmy. Następnym pet shopem jest taki oto kotek. On też jest z odczepioną głową. Ma dziurki, ma znaczek LPS, to jest najważniejsze. Żadnych napisów nie ma, bo on jest takim, on jest właśnie moim ukochanym, ale chcę się za niego wymienić za short hair, bo short hair to jest moje marzenie. Kolejnym pet shopem jest taki, nie wiem, co to jest dokładnie, jest mały, On ma tutaj dziurkę, tutaj dziurkę i w ogóle on jest taki słodziutki. I za niego też chętnie bym się wymieniła. Ależ tak. I to są wszystkie moje pet shopy. Aha, i ja bym chciała się wymieniać za takie unikaty, to ja bym chciała się wymieniać za takie pet shopy albo unikat, albo sam pet shop z jakimś dodatkiem ubraniowym. Dobrze, to chyba wszystkie są moje pet shopy. No to kończymy filmik. Pa!